Leszczak. Najcichsza melodia. Pamiętam, gdy twój oddech najcichszą grał melodię. Mizerną życia strunę rysowała cienka linia. Wspominam też dłonie, na początku jak ogień, później ciepło traciły z upływem każdej chwili. Widziałam, jak anioł przybył. Czule cię skrzydłem otulił, w szkatułce schował duszę, by w drodze jej nie skruszyć. Stałam jak oniemiała i tylko w sobie krzyczałam. Słaba, pusta, bezradna, na kolana upadłam.